Niemal połowa Polaków uznała ją za najlepszą pierwszą damę w historii Polski. Jolanta Kwaśniewska wydała niedawno biografię. O czasie spędzonym w Pałacu Prezydenckim, a także o działalności obecnej będzie specjalna rozmowa dla T V P trzy Opole, na którą zaprasza Maria Zawała. Wywiad z Jolantą Kwaśniewską zostanie wyemitowany przez T V P trzy Opole jutro o godzinie siedemnastej pięćdziesiąt, powtórka o godzinie dwudziestej pierwszej dziesięć.
Jolanta Kwaśniewska od kiedy została pierwszą damą aktywnie działała publicznie. Jak podkreśla, nie chciała być tylko żoną swojego męża, szczególnie zaangażowała się w sprawy kobiet. Stąd też częste wizyty w Opolu, między innymi w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy promowała Kongres Kobiet Polskich.
Jeśli okaże się, że nasze pomysły, te równościowe, będą marnym pomysłem, to chyłkiem się z tego wycofamy, ale mam nadzieję, że tak się nie zdarzy.
W działalność na rzecz praw kobiet i ich większą reprezentację w życiu publicznym Jolanta Kwaśniewska zaangażowana była od początku prezydentury Aleksandra Kwaśniewskiego. Otworzyło jej to drzwi na całym świecie. Między innymi o tym mówiła w wywiadzie udzielonym na antenie T V P trzy Opole.
Zaprosiłam Hillary Clinton już w dziewięćdziesiątym szóstym roku w lipcu do Warszawy i Hillary przyjechała na początku lipca, chyba czwartego nawet w Dniu Niepodległości i zorganizowałyśmy, ja zorganizowałam okrągły stół do spraw kobiet.
W wywiadzie z Marią Zawałą Jolanta Kwaśniewska opowiada także o tym, jak ściągnęła do Warszawy cztery europejskie królowe. Porusza również kwestię inwigilacji przez służby jej fundacji.
Była pierwszą kobietą w historii Kościoła, która jechała papamobile. Jak trzeba było, to nawet w Pałacu Prezydenckim wydoiła kozę. Jolanta Kwaśniewska, pierwsza dama. Zapraszam na rozmowę z panią prezydentową. Maria Zawała.
O sekretach, faktach i niesamowitych historiach. O tym będzie specjalny wywiad dla T V P trzy Opole. Fabian Miszkiel, Kurier Opolski.